Występują. Migawka z przyszłości.
Wow. Damn, Finn.
Twoje najlepsze dzieło.
This must be your best one yet. How long you been working on this? What, like 2, 3 weeks?
Ile przy nim siedzisz? 3 tygodnie?
Fuck off. Okay, I don't go to the bar and complain when
Ja nie przychodzę do knajpy narzekać, że za długo robisz martini.
I'm perfectly happy with where I'm at.
Jestem szczęśliwy, mam tylko blokadę.
Just a little creative block, that's all.
Hello? Oh, hi, Mrs. Anderson.
Pani Anderson?
Why, yes, the building manager's right here.
Tak, mam tu dozorcę.
Oh, I'm sure he'd be delighted to come over and fix your toilet.
Z radością naprawi pani sedes.
Yeah, he's giving me the thumbs up right now.
Właśnie podnosi kciuk.
He'll be over in a second.
Zaraz przyjdzie.
But you were saying something, right?
Mówiłeś, że jesteś szczęśliwy, prawda?
About you being perfectly happy with where you're at in life?
Where did you get that?
Skąd to?
Garage sale.
Z wyprzedaży.
So weird.
Dziwaczne. Widzę
I'm seeing seashells.
muszelki.
New sweater.
Nowy sweter?
New for me. It's a thrift store find.
Z lumpeksu.
Do you like it? Oh, I had a little left over.
Za resztę kupiłam ci pędzle.
So I got these for you, babe. It's the right kind. Camel hair, right?
Włosie wielbłąda, tak?
Okay, I'm gonna go start dinner. Do you guys want your favorite lasagna?
Zrobię obiad. Wasza ulubiona lasagna?
This was last Wednesday. You remember you broke the mug with your forearm?
Ostatnia środa. Rozbiłeś kubek kijem.
Oh, yeah, right.
Tuesday, Friday we went to the movies.
Czwartek, piątek byliśmy w kinie.
Saturday we lost power, used candles.
Sobota nie było prądu.
Sunday, Monday, it's tonight, Tuesday,
Niedziela. Poniedziałek. Dziś.
tomorrow.
Jutro.
Bullshit. Mr. B invented a camera that takes pictures of the future, and he only used it to look in our apartment?
Facet wymyślił aparat robiący zdjęcia przyszłości i zaglądał tylko do nas?
Doesn't make any sense.
To bez sensu.
What are you doing?
Co robisz?
He's gonna be here soon. You can't leave me alone.
Nie możesz mnie zostawić samego.
Well, I'm not in the picture, so send me a text message when it's done.
Nie ma mnie na zdjęciu. Puść po wszystkim SMS-a.
Well, I'm not in the photo either, so maybe I should leave too.
Mnie też nie ma, może też wyjdę.
Where are you going?
Dokąd idziesz?
I don't know yet.
Jeszcze nie wiem.
Can I come?
Mogę z tobą?
Where are we going?
Dokąd jedziemy?
Nowhere. I mean, I don't want to abandon Jasper.
Nie zostawię Jaspera w kłopotach.
Are we okay?
Co z nami?
I got jealous. It's a very complicated situation.
Poczułem zazdrość. To skomplikowana sytuacja.
And I obviously
Starasz się jak możesz.
am not handling it well.
Ja mam problemy.
You got jealous?
Zazdrość?
Tell me more.
Mów dalej.
So, Ivan, <laughs> I mean, what a surprise.
Iwan, co za niespodzianka.
You said that already.
Już mówiłeś.
Oh, yeah. Can I get you something to drink?
Chcesz coś do picia?
You know what I like about you?
Wiesz, co w tobie lubię?
You never welched on a bet.
Zawsze wywiązujesz się ze zobowiązań.
I have never had to send Marcus.
Ani razu nie musiałem do ciebie słać Markusa.
The three of you are going to sit right there, just like that, on the couch so I know you're behaving.
Będziecie siedzieć we trójkę na kanapie. I nikomu ani słowa.
And you tell no one about this.
Nie chcemy wykończyć kury znoszącej złote jaja.
We're not messing with our little golden goose here, huh? Now would we?